Pająk na stare lata był ślepy i głuchy. Nie mogąc wtedy złapać ani jednej muchy, z anten swej pajęczyny obwieścił orędzie, że zmienił się i odtąd much zjadać nie będzie, że pragnąłby swe życie wypełnić czymś wzniosłym, czyli jak inni uczciwym rzemiosłem, a więc po prostu szewstwem. Zaś na dowód skruchy postanowił obuć za darmo wszystkie muchy. Niech przybywają i młode, i stare, a on szewskim zwyczajem zdejmie każdą miarę. Muchy, słysząc o takiej poprawie pająka, przyleciały i jęły pchać się do ogonka. Podstawiają więc nóżki i brzęczą wesoło, a pająk nie pęta swą nitką pajęczą. Niby mierzy, gdzie stopa, gdzie pięta, a tymczasem coraz bardziej głupie muchy pęta. Muchy patrzą i widzą, że wpadły w pułapkę, a zaś pająk, który dawno już miał na nie chrapkę, pogłaskał się po brzuchu i zjadł obiad suty. Odtąd mówi się u nas uszyć komuś buty.